Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wesprzeć mnie i mój głos na Suppi. Link w opisie. Jak w wieku 27 lat przestałem rozumieć nową rzeczywistość. Jestem nostalgicznym facetem z kubkiem herbaty i bolącymi plecami od siedzenia. Lubię internet sprzed algorytmów wciskających ci losowe gówno. Lubię ironię i obserwację upadku kultury młodzieżowej. Miałem kiedyś szacunek. Może nie taki jak dziś. Giat, Slay, Rizzler, No Cap, Sigma, W, Riz Daddy. Tylko zwykłą, ludzką bajerę. Kiedy miałem 13 lat, potrafiłem zagadać do dziewczyny bez rzucania tekstów w stylu Giat skibidi rizz. A ludzie po dwudziestce mówili tym samym slangiem co nastolatkowie. Potrafiłem śmiać się z memów ze zjaranym Zbyszkiem lub Kamilem Steinbachem, który miał 240p i nie wywoływał epilepsji. Internet był głupi, ale nasz. Dziś mam 27 lat i nie wiem, czy się starzeję, czy po prostu świat stanął na głowie. Pobieram TikToka. Duży błąd. Widzę typa w stroju kibla, który tańczy do jakiegoś zlagowanego remiksu i krzyczy Skibidi Rizz Pop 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 Sigma! 3 miliony lajków. Komentarze W, Based, Meat, Brainrot Peak. Brainrot. Kiedyś to znaczyło, że jesteś zjebany. Teraz to ich kultura. Siedzę z kubkiem herbaty, patrzę w ścianę i próbuję zrozumieć. Może ja już nie jestem celem obecnej popkultury. Może to jest ten moment, kiedy przestajesz chcieć rozumieć, nadążać i po prostu stajesz z boku. Jak kiedyś nasz stary patrzył na nasze żal.pl i mówił, co to za bełkot. Ja też miałem swój internet. Ja miałem nubów, lol, ziomali, XD, demotywatory. Miałem fora, czaty, naszą klasę, Gadu-Gadu. Mem był czymś, co budowało klimat. Miało rozbawić głupotą. Nie atakowało moich neuronów jak piosenka Anxiety, w której laska przez 3 minuty powtarza to samo jak zacięta płyta. A teraz? Teraz trzynastolatek nazywa mnie boomerem, NPC-tem, bo nie wrzucam TikToków, Sigma Edit z Minecraftem i psem tańczącym Skibidi Toilet.
I wiecie co? Jestem boomerem. Niech tak będzie. Nie jestem mid, nie jestem cringe, nie jestem sigma. Jestem kimś, kto zna ciszę. Miał MP3, spędzał czas z kumplami przy trzepaku, potrafił przeżyć bez telefonu cały dzień. I pamiętam, co to znaczyło być online, zanim online stało się życiem. I dobrze mi z tym. Czytał Paściarz. Wiem, że to będzie antyreklama, ale od paru lat już nawet nie staram się za tym wszystkim nadążać.